Cześć, to ja Tufi i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapowiadam nagrywanie kolejnego filmiku Walki o Dobro. Odbędzie się ono w piątek, czyli 16 sierpnia o godzinie 17. Będzie to również spotkanie mojego klubu, a więc zapraszam. Spotkanie odbędzie się na serwerze Cookie Valley. Będzie to pierwszy filmik, który, znaczy montowany w sumie, który będę nagrywała komputerem. A więc zapraszam. <clears throat> Odbędzie się ono na serwerze Cookie Valley na farmie Steve'a. Będziemy czekać na Was na padoku. I teraz, jakie konie będą potrzebne? Otóż będzie nam potrzebne, tak jak widzicie, ten kwiatkowy <laughs> magiczny koń i brzoza. Będzie potrzebny Kary Shire z Fortu Pinta, no po prostu Kary Shire. Taki siwo-jabłkowity Shire, dwa siwe fryzy i dwa kare fryzy. Co jeszcze? Siwa Connemara. Będzie nam dodatkowo jeszcze potrzebny, w sumie jak najwięcej tych karych i siwych fryzów nam się przyda. Przyda mi się siwy Anglik, siwy startowiec. No i cóż by tutaj jeszcze rzec? W sumie to nie wiem, czy jaki jeszcze koń nam się przyda. Możecie siwe i karę innej rasy również brać. I teraz, czy jakieś jeszcze wymagania? Tak, trzeba posiadać Star Ridera, aby wziąć udział oraz mieć przynajmniej 12 poziom, z racji tego, że pojedziemy do Mistval, więc trzeba mieć to również odblokowane. Nie trzeba mieć odblokowane ani tam DUD, ani DDW, więc myślę, że to nie będzie problem dla większości graczy. Ale dlaczego zapowiadam to spotkanie? Dlatego, że dużo osób mnie o to prosiło. A więc ja Wam już dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Aha, i jeszcze jedno. To będzie miniaturka do naszego serialu. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!